Siemanko widzowie, a tutaj jest teraz akurat oddawanie killi na rgmc.pl, więc to będzie raczej taki nudniejszy odcineczek, bo to będzie oddawanie killi po prostu. Akurat bez huntów, tylko po prostu będzie oddawanie killi, bo nie chce mi się. No chyba nawet kończę edycję, widzowie, bo nie ma co tu robić. Naprawdę. Gdyby jeszcze osoby mnie lubiały, to jeszcze. A, jednak tu nie idę. Bum. Nie, nawet mnie jeszcze nie hitnęli. Niech to ja nie wierzę. O tak będę chodził. Pierwszej lepszej osobie bym dał killa. No widzowie, jeżeli nie, wiadomo widzowie, nie kończę edycji, ale jeżeli ktoś chce dać itemki, to działka Warp Hubie. No, schodzimy sobie do beczki, ale widzicie, jaki piernik napocony? Piernik spocony. <laughs> A teraz wystarczy tylko lognąć. O, siemanko! Uuu, lu, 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 lu. <laughs> Nie no, zabij sobie mnie. Chociaż frajdę z tego będziesz miał. Chociaż frajdę z tego będziesz miał. Ja sobie tak chodzę. Właściwie. Saju chciałem powiedzieć. Ktoś mnie wziął na one shota. O. Dobra, kupuję jedną perełkę. Siemanko, pierniczek. <laughs> Dałem mu jeszcze antylogout. Nie gorszy.
No, nie ma go już tu. No, ale to właśnie jest jeden z nudniejszych właśnie odcinków, bo po prostu, no, wiem, że nawet nikt mnie tu nie chce. Marek miał X-raya. Run. Du, du, du. A, 20, 15, 15 łapek, następny odcinek. No widzowie, no to właśnie mówię wam, że to jest taki jeden z nudniejszych odcinków, więc to jeszcze chwilę potrwa. Oddam ostatnie 2 kile. Ale latam. Zero za mnie ma, ale latamy, widzowie. No niestety, bo nie mam itemków, więc już edycja chyba ta odpada. To tylko widzowie od was zależy, czy dacie mi, czy nie. Jak jest, jak jest. No zabijamy, zabijamy widzowie. Nie. Bum. O, kto tam jest? Jakiś chłop tam był.
Kill. Ale widzicie, to jest właśnie piernik bez litości. Ale no. No to ile nasze nagranie już trwa? 6 minut dopiero. To już może nie ten. A pójdziemy działka. Pójdziemy na działkę i pozdrowimy wszystkie osoby. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam Black, pozdrawiam Eleczka, pozdrawiam Fiszto Cox, pozdrawiam Z Domino Motoresik, pozdrawiam, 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 pozdrawiam nawet dobry, Trzy Kipa, Bakox, pozdrawiam, X Zabójca, Igor Kapiec Minecraft, Witek Chleb Dostowy. Wszystkich tu pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam bardzo. Pozdrawiam Xtąd Wej, pozdrawiam Rysiek Mordeczka, pozdrawiam tu Pawcio Gaming, Shimi, Krzysiek, Krzysiek, Rafi, Złoty, Z Domino i X Not Work. No, tutaj ogólnie mamy pandy. To sobie skaczemy. W sumie teraz to wymyśliłem, że sobie skaczemy. Ale widzowie, jeżeli chcecie zrobić działkę, na przykład jeżeli chcecie działkę z widzami, to możecie napisać. No wtedy by było fajnie. Albo kto po prostu ma dużo pieniążków, to by mógł dać na golemiarkę u nas. Bo jest tam potrzebna, a mamy słabą. Albo do jakiej działki bym mógł, która ma bardzo dobrą golemiarkę. Żeby posiedzieć i trochę pozarabiać, bo siedzę tu patrzcie, godzinę tu siedzę, a widzicie, jak mało jest? Ciężko powiedzieć, że coś tu w ogóle jest. No właśnie, tu nawet nie ma. No cóż, no to chyba niestety, widzowie, musimy się pożegnać. I to będzie też koniec z RGMC. Tak mi się zdaje. Mówię to po prostu z całego no po prostu mówię to, bo nie wiem, czy opłaca się grać na serwerze takim, gdzie ludzie wyzywają, administracja by mogła być bardziej aktywna, cheaterów jest bardzo dużo.
Robiliście mi bardzo dużo subów. No, naprawdę. Tylko wy jesteście, widzowie, tacy dobrzy. Przecież w komentarzach <clears throat> i tak i siak piszecie, że jeszcze jestem słaby. Potwierdzam to, jestem słaby. Bym musiał potrenować PvP, ale wiadomo, to też czas zabiera. Ale widzowie, coś się zrobi. Powróci się na RGMC, potrenuję PvP. No i będzie dobrze. Mam chociaż taką nadzieję. Jeżeli to wam się spodobało, to dajcie znać. Bardziej taki, <clears throat> już taka bardziej smutniejsza scena. No, wiecie. W końcu to tutaj większość widzów to jest z RGMC. Trudno się mówi. Tak już się dzieje. Jak po prostu nie wszyscy będą grali cały czas na tym samym. No to, widzowie, zresztą nie jest moja wina, że nie gram. To jest bardziej wina serwera. Bo cheaterów jest mnóstwo, wyzywała dużo osób też. Nie wiem, czy nie skończyć nawet z YouTube'em. No to właśnie tutaj jest taka bardziej tutaj mówię niż coś gramy, bo naprawdę to jest to muszę o tym wiedzieć, czy chcecie, żebym skończył z YouTube'em, z RGMC, no, czy po prostu nadal nagrywać, ale na przykład coś innego niż RGMC. Bo ludzie, <clears throat> mnie tu dużo osób mnie nie lubi. Więc no, widzowie. Ja tylko tak mówię. No, wam powiedziałam wszystko, co miałam chyba powiedzieć. No i chyba kończę z YouTube'em. Nie, widzowie. Z YouTube'em na pewno nie. To jest 100% potwierdzone, że z YouTube'em w życiu. Gorzej już z RGMC właśnie. Bo z YouTube'em to wątpię. Tyle już wbiliście mi, że raczej bym tak nagle się nie zastanowił, że kończę z YouTube'em. Więc raczej po prostu bardzo dużo odcinków robiłem z RGMC, bo fajny serwer. Jedyne, co jest tam najgorsze, to administracja nie jest aktywna.
Tak bardzo, jak powinna być. Na przykład moim zdaniem jeden administrator się pojawia w ciągu całego dnia, w ciągu godziny. Na przykład jak ja sobie gram, w ciągu godziny nie ma żadnego admina. Żadnego. Tak po prostu nic. I to nie jest tak może raz na ruski rok. Tylko to po prostu cały czas się zdarza. Codziennie. Nawet z 5 godzin nie ma żadnego admina, nawet helpera. Admini chociaż powinni być. Przecież. No, tak już wam powiedziałem wszystko. Dajcie znać, z czego nagrywać. Czy z RGMC odejść, czy nie. Wszystko w waszych rękach. No. I do następnego, widzowie. Elo.